To będzie taki krótki zestaw porad, takich ode mnie dla Ciebie, jak od kumpeli dla kumpeli, jak poprawić sobie po prostu codzienny komfort życia, jak ułatwić sobie wychodzenie z napadów objadania. Bo my często skupiamy się na takich dużych elementach, takich fundamentach, nie? Jak na przykład pracy nad jedzeniem, nad regulacją stresu, nad regulacją emocji, nad odpoczynkiem, nad umiejętnością odpoczywania, nie wiem, jakoś dbamy o ruch, o kontakty z osobami różnymi i to wszystko jest bardzo ważne, nie? No to tak jak mówiłam, to są takie fundamenty. Tylko że w tym momencie nadal mogą być gdzieś w tle jakieś takie szczegóły. Jakieś takie małe rzeczy, które mogą trochę burzyć tą naszą codzienną pracę, trochę podstawiać nam nogę, jak chcemy iść do przodu i mogą troszkę nas ciągnąć do tyłu, a możemy je zamienić na takie rzeczy, które będą nas cały czas pchać w przód i które będą nam po prostu dodawać więcej komfortu każdego dnia. I opowiem właśnie Ci dzisiaj o dosłownie kilku takich bardzo prostych sposobach na zaprojektowanie swojego otoczenia, swojego środowiska. I tak jak mówię, one będą proste, więc możesz je wprowadzić nawet słuchając tego odcinka, możesz je wprowadzić kończąc, Jezu, ja się dzisiaj po prostu nie mogę wysłowić. Jak skończysz go słuchać, albo chociażby jutro, myślę, że będą bardzo łatwe do wprowadzenia. I podejrzewam, że one będą takie, które nawet nie pomyślałabyś, albo nawet tak nie przyszły ci nigdy do głowy, że mogą mieć w ogóle jakikolwiek wpływ na ciebie, nie? A zaczniemy od tego, żeby wejść do twojej szafy, bo słuchaj, nie ma nic gorszego niż uciskające gacie, bo zaczynamy wtedy dzień po prostu dużo bardziej wkurzone, dużo bardziej podirytowane. Mamy na start po prostu gorszy humor, od razu może się pojawić w głowie taka myśl, ten dzień nie będzie dobry. I oprócz tego, że chodzimy takie podirytowane, jest nam niewygodnie, to zwyczajnie czujemy się jeszcze gorzej w swoim ciele. No bo czujemy dużo mniejszy komfort z ogólnie każdego ruchu, z funkcjonowania w ciele, więc zwyczajnie czujemy się przez to gorzej. Plus takie uciskanie, szorowanie, nie wiem, jeszcze bardziej nakręca myślenie o ciele. A myślenie o ciele jeszcze bardziej nakręca takie negatywne myślenie o ciele, nie? I wyszukiwanie wad, wyszukiwanie właśnie rzeczy, które ci się w tym ciele nie podobają. I dodatkowo przy każdym kroku właściwie myślisz o tym, jak bardzo niezadowolona jesteś z tego ciała. Więc tak w zasadzie jedynie co, to podkręcasz cały czas te negatywne myśli o ciele, które w żaden sposób raczej ci nie pomagają. I w ogóle też to, co przy okazji może się zadziać przy właśnie uciskającej bieliźnie czy przy uciskających spodniach, to to, że możesz sobie zafundować wzdęcie albo ból brzucha. Bo jak siedzisz sobie w pracy na przykład i jesz tam jakiś posiłek i następnie siedzisz przy biurku z ściśniętym brzuchem w obcisłych jeansach i jeszcze w obcisłych majtkach, to ja gwarantuję, że jest po prostu 90% szans, że wyjdziesz z tej pracy ze wzdęciem, z po prostu brzuchem jak balon, z bólem brzucha i będziesz czuła się jeszcze gorzej, bo po prostu ten brzuch będzie wzdęty, nie? Więc taki eksperyment dla Ciebie, jeśli doświadczasz na co dzień wzdęć, a faktycznie nosisz takie obcisłe ciuchy, to możesz sprawdzić, czy to przypadkiem by w czymś nie pomogło, nie? Dlatego fajnym takim działaniem, trochę wspierającym nas na co dzień, jest przejrzenie swojej szafy i sprawdzenie, ile ja tam mam takich wygodnych, komfortowych ubrań. Takich, w których właśnie będę czuła się dobrze na co dzień, które nie będą krępowały moich ruchów, nie będą podkręcać myślenia o ciele, nie będą sprawiały, że czuję się jakaś taka ściśnięta, ja czuję się niewygodnie, nie będzie tam koszulki, która na przykład strasznie nas uciska w ramiona i cały czas nam przypomina o tym, jakie one są nie takie, jakbyśmy chciały. Albo są to w miarę wygodne spodnie, a nie jakieś takie dżinsy, które powodują, że czujemy się, że po prostu widać każdą naszą, nie wiem, fałdkę na brzuchu i po prostu uda, z których jesteśmy niezadowolone, nie? Sprawdzić, czy nie możemy na przykład właśnie poszukać jakichś takich bardziej komfortowych ciuchów. I nie mówię tutaj o tym, że to ma być zaraz takie zrezygnowanie, jakby, że ma to się wiązać z równoczesnym zrezygnowaniem w ogóle z dbania o siebie. Że teraz to jak ja wyrzucę te spodnie, znaczy schowam, wymienię te ciuchy, które no, są trochę takie mniejsze, bardziej przylegające na coś luźniejszego, to znaczy, że ja od razu jakby zostanę w tym punkcie, w którym jestem i przestanę nad sobą pracować. No nie. W ogóle mi nie o to chodzi. Możesz robić ze swoim ciałem cokolwiek chcesz, tylko będzie to wszystko łatwiejsze w momencie, kiedy będziesz czuła się w nim bardziej komfortowo. I nie ma żadnego sensu jeszcze bardziej sobie dowalać, jeszcze bardziej czuć się jeszcze bardziej niekomfortowo, jeśli możemy to zmienić i możemy czuć się komfortowo, bo takie negatywne uczucia raczej nie będą nas na dłuższą metę napędzać do działania i w niczym nie będą pomagać. A tak naprawdę wspieranie siebie i chociaż jakakolwiek forma troski, czy w ogóle no właśnie czegoś takiego pozytywnego dla siebie nie sprawia, że od razu przestajemy działać i przestajemy jakoś pracować nad naszymi celami. Po prostu nam umila tą drogę do tych celów. I jeszcze z szafą wiąże się też taka kupka rzeczy, która jest w rozmiarze, w którym teraz nie jesteśmy. Być może byłyśmy, nie wiem, z 2 lata temu, może byłyśmy wtedy w tym rozmiarze, kiedy ten rozmiar był dla nas niezdrowy na przykład, kiedy straciłyśmy miesiączkę, albo byłyśmy w tym rozmiarze, ale wymagało to tyle zaparcia, tyle zasad, tyle ograniczeń, że po prostu nie mamy siły wrócić do tamtego miejsca, nie mamy ochoty tam wracać, nie chcemy, całe nasze po prostu ciało krzyczy, że nie, nie chcę tam wracać, ale mimo wszystko te ciuchy cały czas tam są w tej szafie i cały czas na nas zerkają. I za każdym razem, jak tą szafę otwieramy, to co jakiś czas możemy tam spojrzeć. I co się wtedy odpali? Odpali się oczywiście ten krytyk w głowie, nie? No, pamiętasz, jak w tej spódniczce wyglądałaś? Teraz to już byś w nią nie weszła. Teraz to nie wyglądasz tak dobrze jak wtedy. Wtedy to byłaś zdyscyplinowana, wtedy ci się chciało. A teraz zobacz, jak ty się zapuściłaś. Mogłabyś wrócić do tamtych czasów. Mogłabyś w ogóle dzisiaj zrezygnować na przykład z tego drugiego śniadania. Mogłabyś nie jeść jutro na to ciasto z koleżanką. I teraz może się w głowie pojawić jakiś milion myśli pod tytułem może ja jeszcze bardziej podkręcę, może ja jeszcze bardziej siebie docisnę, może będę jeszcze bardziej wymagająca, nie? I taka niby nic nie robiąca kupka ciuchów cały czas gdzieś tam z tyłu głowy u nas siedzi. I warto zastanowić się, czy te ciuchy w ogóle są nam tam potrzebne, czy nie możemy ich gdzieś na przykład wynieść, gdzieś sprzedać, gdzieś oddać komuś do jakiejś zbiórki ciuchów. A w ogóle też warto się zastanowić, czy ja kiedykolwiek chcę tam wrócić do tego rozmiaru, czy to będzie dla mnie zdrowe, czy to będzie dla mnie możliwe w ogóle, żeby tam wrócić, bo jeśli nie, to po co trzymać te ciuchy? Teraz przeniesiemy się do Twojej torebki albo do Twojego schowka w aucie, <laughs> albo do Twojego biurka w biurze. I zaczniemy od tego, że takim jednym z najczęstszych albo takim jednym z najczęstszych powodów, przyczyn występowania napadów objadania się jest doprowadzanie do takiego wilczego głodu, że po prostu masz ochotę wszystkich pozabijać, żołądek ci zasysa do kręgosłupa, już nie myślisz o niczym, tylko o jedzeniu i masz wszystkiego dość.
I zaczynasz jeść obiad, czujesz taki po prostu takie nienasycenie, że ta głowa cały czas myśli o jedzeniu, że jeszcze coś bym zjadła i zaczynasz coś tam jeszcze skubać, coś jeszcze, coś jeszcze. I w końcu masz takie myślenie, Boże, już mam to wszystko gdzieś, ja chcę po prostu się najeść i poczuć ten spokój. I masz ochotę odreagować ten cały dzień, bo przecież nie dość, że był męczący, to jeszcze sam głód w ogóle męczy, więc jesteś po prostu 10 razy bardziej zmęczona niż normalnie. No i o co tutaj chodzi? Chodzi tutaj o to, żeby temu wszystkiemu zapobiegać właśnie chowaniem czegoś w te skrytki, w tą torebkę czy tam szufladę. I mówię tutaj o tym, żeby przygotować sobie jakąś przekąskę do schowania w Twojej torebce, z którą idziesz do pracy i jedziesz na przykład, nie wiem, tramwajem, do jakiegoś plecaka, który zabierasz ze sobą na jakieś zajęcia, do torby na siłownię, schować sobie tą przekąskę do biurka w pracy, schować sobie tą przekąskę do tego schowka w aucie, nie? Nie chodzi tutaj o to, żeby to była jakaś przekąska do, nie wiem, chrupania z nudów, nie? Żebyś miała zawsze coś pod ręką. Chodzi mi bardziej o to, żeby nie doprowadzać do tych momentów wilczego głodu, tylko po prostu wcześniej, jak taka odpowiedzialna osoba, odpowiedzialny dorosły, zadbać o to, żeby właśnie do tego głodu nie doprowadzać, żeby mieć stabilny poziom energii w ciągu dnia, nie mieć takich zjazdów. A jak to możemy zrobić? No jeśli na przykład okazało się, że ilość jedzenia, którą zabraliśmy do pracy, była niewystarczająca, no to mamy schowany w na przykład szufladzie w pracy, czy tam na przykład w torbie właśnie, z którą wracamy tramwajem do domu, paczkę orzechów i możemy zjeść sobie tą garść orzechów, żeby nie wejść do domu po prostu na takim poziomie głodu, że nawet nie będziemy w stanie podgrzeć sobie obiadu, tylko od razu zanurkujemy do jakiejś szuflady z przekąskami, nie? Albo na przykład ta garść orzechów sprawi, że ten obiad, który sobie podgrzejesz nawet, będzie się zwyczajnie nim łatwiej najeść, bo nie zaczniesz jeść takim mega dużym głodem i będzie łatwiej się nie przejeść i dzięki temu może unikniesz potem takiej fali kolejnego szukania jeszcze czegoś, nie? Jakiegoś jeszcze batonika, jakiegoś jeszcze wafla ryżowego i tak dalej, i tak dalej. I co może być właśnie tą przekąską? To mogą być orzechy, paczka orzechów schowana jakby w jakąś torbę. Może to być właśnie orzechy przesypane do jakiegoś woreczka mniejszego. Mogą to być jakieś batoniki zbożowe czy proteinowe nawet. Jogurt pitny raczej nie, bo się zepsuje, ale na przykład, nie wiem, może banan w miarę, chociaż to też raczej średnio. Mus owocowy na pewno wytrwa. Wszystkie takie właśnie rzeczy, które można schować i po prostu w tym momencie idziesz i zaczynasz wszędzie do każdej swojej torebki chować w tej minucie paczkę orzechów, żeby ona czekała na ciebie na ten kryzysowy moment, nie? Więc po prostu zachowujemy się tutaj jak taki odpowiedzialny dorosły, który chce zadbać o to, żeby nie doprowadzać do takiego dużego głodu, do takiego dużego spadku cukru i takiego dużego spadku energii. Kolejny taka wskazówka dotyczy Twojego telefonu, bo spędzasz z nim bardzo dużą część swojego dnia, a konkretnie o takie różne aplikacje, w których spędzasz dużą część swoich dni, czyli właśnie o social media, nie? I przyjrzenie się temu, jak Ty się czujesz z tym, co te social media Ci pokazują. Bo wbrew pozorom Ty masz bardzo duży wpływ na to, co tam się Tobie pokazuje. Czy tam Ci się pokazują na przykład jakieś urocze jamniczki, czy pokazują Ci się tam cały czas wyżyłowane sylwetki, które Cię tylko po prostu doprowadzają do szału jeszcze większych kompleksów. Czy tam Ci się pojawiają jakieś takie fajne, sycące posiłki, którymi masz prawo się najeść? Czy pojawiają Ci się porcje wielkości jednej kromki chleba i jednego jajka na śniadanie? Ty sobie je robisz i się tylko frustrujesz, że się znowu nie najadłaś i masz ochotę na coś słodkiego, nie? Więc raz, że angażując się w treści, które są dla nas, które nam się po prostu podobają, sprawia, że będzie nam się wyświetlać ich więcej, a nie wchodząc jakby w interakcję z treściami, które nam się nie podobają, będzie sprawiać, że algorytm nie będzie ci ich podrzucał. Albo nawet jest to coś takiego jak można tam kliknąć na Instagramie, nie powiem Ci dokładnie, jak to zrobić, ale na pewno jest taka funkcja, że można tam kliknąć, żeby Ci Instagram tego nie pokazywał, że to jest coś, co Ci się nie podoba, coś takiego jest. Można też w ogóle zresetować cały swój taki algorytm i ustawić go od nowa, jakby zacząć na nowo coś tam szukać w lupce i wchodzić w takie rzeczy, które Cię interesują. No a poza tym algorytmem, który tam podrzuca nam coś, możesz też po prostu w łatwiejszy sposób, <laughs> bo ja zaczęłam od tego trudniejszego, w łatwiejszy sposób, czyli przejrzeć po prostu konta, które obserwujesz. Czy tam jest w ogóle jakakolwiek różnorodność, czy tam jest wszystko na jedno kopyto, czyli tak jak mówiłam, tylko piękne, wyżyłowane sylwetki i tylko jakieś fit przepisy. Bo zobacz, co się w tym momencie dzieje. Otwierasz ten telefon, czy tam aplikację i w twojej głowie i tak jest wystarczająco dużo myśli o jedzeniu i skupienia się na sylwetce. Otwierając tę aplikację, jeszcze bardziej podkręcasz to skupienie na swoim wyglądzie, na ciele, na sylwetce, na jedzeniu.
Zaczynasz się porównywać, że ona to je tak, ona to wygląda tak. I w ogóle nie patrzysz nawet, z którego miejsca wystartujecie. Czy ty się w tym momencie porównujesz do kobiety, która zarabia swoim ciałem na życie i która trenuje ile razy chce w tygodniu, bo po prostu taka jest jej praca? Czy ty się porównujesz do jakiejś osoby, która nie ma zaburzeń odżywiania i nigdy nie miała i może jeść na przykład, najada się zwyczajnie mniejszymi porcjami, nie? Na to już nie patrzysz, tylko po prostu zaczynasz się automatycznie porównywać i frustrować. Możesz też w ogóle nabrać takiego przekonania, że skoro twój cały fit jest wypełniony takimi zgrabnymi ciałami, po prostu idealnymi, to możesz mieć wrażenie, że wszyscy takie mają, nie? I że ty jesteś jakaś nienormalna, a tymczasem rzeczywistość jest taka, że więcej jest tych teoretycznie nieidealnych niż idealnych. Że te takie bardzo umieśnione, bardzo takie smukłe, wysportowane, po prostu idealne ciała są raczej w mniejszości. Plus one są tak na tych zdjęciach przedstawiane, tak te zdjęcia są zrobione, czasami też nawet zretuszowane, żeby po prostu wyglądały idealnie, nie? A to, jak wyglądają w rzeczywistości pod innym kątem, na to już raczej nie zwracamy uwagi, tylko automatycznie idzie impuls do mózgu, żeby się porównać i żeby sobie jeszcze bardziej dowalić, co nie? No dobra, więc co można z tym zrobić? Można dodać sobie właśnie trochę różnorodności, jakieś konta z takim jedzeniem bardziej sycącym, a nie tylko jakimiś fit posiłkami. Można zaobserwować różne typy sylwetek, profile, które w ogóle pokazują tą różnorodność w ciałach, nie? Różnorodność w kolorach skóry, w jakichś na przykład chorobach i tak dalej, jak te ciała mogą różnie wyglądać przecież. Jakieś treści wspierające, które będą bardziej anty ta kultura ciągłej pracy i ciągłego rozwoju, tylko będą właśnie pokazujące to, że hej, to jest okej, żeby <laughs> się cały czas nie rozwijać, że możesz iść, usiąść na kanapie i odpocząć po prostu. A do tego wszystkiego fajnie by było, żebyś nie przesadziła z kontentem wspierającym, bo wbrew pozorom obserwowanie miliona psychodietetyczek, które w kółko gadają o psychodietetyce, może nie być aż tak skuteczne, jak się wydaje. I ja często nawet mówię dziewczynom podczas współprac albo jak je kończymy, żeby po prostu mnie odobserwowały, bo już nie potrzebują <laughs> większej jakby ciągłej koncentracji na jedzeniu i na tym wszystkim. To nie będzie jakby już w tym momencie im potrzebne, nie?
Bo w momencie, kiedy zaczynamy wychodzić z zaburzeń odżywiania, pracować nad relacją z jedzeniem, to my o tym jedzeniu zazwyczaj myślimy prawie ciągle i bardzo mocno się na nim koncentrujemy. Więc taki feed, w którym będzie cały czas tylko jedzenie, albo będzie właśnie jakieś takie protipy, jak wyjść z zaburzeń odżywiania, mimo że będą wspierające, to one nadal będą nakręcać tą koncentrację na jedzeniu, nie? A my tego nie chcemy. Chcemy poszerzać życie o inne aspekty niezwiązane z jedzeniem. Więc fajnie jest rozwinąć trochę ten feed o na przykład właśnie jakieś zdjęcia jamniczków słodkich, o jakieś memy, które Cię rozśmieszą, o jakieś piękne widoki z gór. No cokolwiek, co Cię po prostu pasjonuje, co Cię inspiruje, co Cię relaksuje i tak dalej, nie? No i właśnie ta większa ilość kont samopomocowych może być czasami nawet niezbyt wspierająca i może Cię jeszcze bardziej przytłaczać, nie? I taki ostatni mały protip, czyli sprawdzić, jak tam wygląda Twoja półeczka z książkami. Czy są tam w ogóle jakieś takie książki, które możesz sobie czytać dla takiego relaksu, odpoczynku, dla frajdy, dla czystej przyjemności i zabawy z czytania? Czy są tam tylko i wyłącznie książki samorozwojowe, jakieś właśnie psychologiczne, może o jedzeniu, takim właśnie o relacji z jedzeniem? Czy właśnie jest tam coś po prostu takiego Twojego, co Cię jara i co Cię relaksuje? Bo tym samym, jeśli nie mamy tam tylko książek rozwojowych, tylko będziemy miały tam też coś dla czystej zabawy i relaksu, to dajemy bardzo piękny środkowy palec tej całej kulturze zajeżdżania się, która nam mówi, że jesteś wartościowa tylko wtedy, gdy coś robisz, że powinnyśmy cały czas coś robić, powinnyśmy się rozwijać, że jak nic nie robisz, to leniuchujesz. I to jest takie fajne robienie na przekór takiemu wewnętrznemu głosowi, nie? Który mówi, że nie powinnaś odpoczywać, nie zasługujesz na odpoczynek. Bo jak będziemy za nim tak iść i go słuchać, to nic się nie zmieni. A robienie mu na przekór, owszem, jest na początku niekomfortowe, ale potem sprawi, że będziemy bardziej wyregulowane na co dzień, będziemy miały więcej energii i nie będziemy potrzebowały tych chwil po prostu tonięcia w jedzeniu, nie? Tych chwil, kiedy wyłącza nam się cały układ nerwowy, cały mózg, wszystko nam się wyłącza i jakby tak rozpływamy się w tym jedzeniu, nie? W tym napadzie objadania. Bo zwyczajnie nie będą nam potrzebne takie chwile resetu, takiego po prostu wyłączenia systemu awaryjnego, jeśli my na co dzień będziemy dbały, żeby podłączać ten system do ładowarki regularnie poprzez właśnie taki odpoczynek z fajną książką, a nie ciągły, ciągły rozwój. I ja podejrzewam, że no, ty jesteś najprawdopodobniej ambitna, nie? I że nawet teraz <laughs> zamiast odpocząć, słuchasz podcastu rozwojowego, nie?
Więc warto, myślę, przyjrzeć się temu, jak ta półeczka tam wygląda, jak wygląda Twoja biblioteczka w Spotify'u podcastów, czy tam są jakieś takie fajne, ciekawe, może jakieś śmieszne, może jakieś wywiady, czy tam są tylko właśnie takie poradniki i takie rzeczy samorozwojowe, nie? Tyle z tych wskazówek. Jestem ciekawa, czy w ogóle były dla Ciebie jakkolwiek pomocne, albo czy były dla Ciebie ciekawe, czy były jakieś takie właśnie nowe, czy raczej zdawałaś sobie z większej części z nich sprawę. I będę w ogóle, to było super, jakbyś mi <laughs> wysłała po wysłuchaniu tego odcinka jako taka motywacja do wdrożenia tego. Na przykład zdjęcie, nie wiem, jakichś nowych, fajnych, luźnych ciuchów wygodnych, albo zdjęcia tych przekąsek, jak wkładasz je do torebki, albo zdjęcia, jak wyrzucasz tą kupkę tych ciuchów za małych, albo jak robisz mi screena, jak wygląda twój feed, że jest cały w jakichś fajnych jamniczkach, memach i tak dalej, albo zdjęcie, jak wygląda twoja półka z książkami i polecajką może jakichś fajnych książek, bo ja na razie odkryłam tylko Mroza i sobie zaczęłam 3 różne serie, jako człowiek z ADHD oczywiście, że zaczęłam 3 różne serie naraz i żadnej nie skończyłam i za jakiś czas wracam do jednej z nich, ale to tak fajnie się czyta, ale to chyba nie jest jednak to. Czasami troszkę nudzi, więc jak masz coś do podrzucenia, to ja bardzo chętnie przyjmę. I życzę Ci jak najwięcej odpoczynku, relaksu i wyrozumiałości dla siebie.